Nie wiem, czy wiecie, gdzie ja tutaj zajechałem. No dobra, dla podpowiedzi. Spójrzcie, co tu jest. Jakaś taka wieża. Szukajcie teraz na Google Street, gdzie to jest. O, jest! I kolega. Dobra, słuchajcie, mieliśmy oszukiwać, że ja tutaj przyjechałem yy, przypadkowo, przypadkowo zajechałem tutaj do Waldemara, ale co będziemy was oszukiwać, jak wiecie, że tu przypadków żadnych nie ma. Też miało być, że kabel to ja mam u siebie w bagażniku, bo przecież oczywiście przyjechałem, to co? Trzeba się naładować.
Tak jest.
A nie wiem, czy to wiecie, ale tego pewnie nie wiecie w ogóle. A ty włączyłeś mikrofon?
Tak jest.
To jest?
Tak, tak, oczywiście.
Włączyłeś mikrofon. Nie wiem, czy wiecie, ale Waldek ma sieć ładowarek Zepto.
Tak jest.
Walduś, powiedz mi, jak to jest, że ja jeżdżę po Polsce i za dużo tych ładowarek nie widziałem.
No bo pla...
Ile tych ładowarek jest? Może tak.
E, chyba jedenaście, z czego chyba trzy są odłączone ze względu na właśnie to, co robi rząd i ludzie się niektórzy trochę boją, trochę nie.
Mhm.
W każdym razie ci, co się nie boją, to mamy tam ładowarki e, i e, no i działamy oczywiście jako operator, Zepto jako operator działa, natomiast e, mm, zasada biznesowa jest taka, szukamy miejsc, gdzie za darmo takie ładowarki można postawić i gdzie już jest przyłącz energetyczna, bo to jest najważniejsze, to są dwie najważniejsze w sumie rzeczy, jeszcze jak internet jest, to już jest w ogóle komplet.
No dobra, a jakie mam mieć ja z tego korzyści, jakbym postawił taką ładowarkę?
No właśnie, yy, korzyść jest taka, że jeżeli ten prąd na przykład, jeżeli, no właśnie my, ja jako Zepto nie chcę płacić właśnie takich pieniędzy, bo tak robi Greenway i te wszystkie inne, ale oni mają zupełnie skądinąd pieniądze.
Dwa, ty, dwa tysiące miesięcznie, tak? Nie. Mhm.
A my skoro chcemy mieć pieniądze z tej ładowarki, to właśnie możemy się dzielić tymi pieniędzmi z ładowań.
Okej.
Czyli ustalasz sobie dowolną cenę za prąd, dzielimy się tym zyskiem i wszyscy są zadowoleni. My mamy miejsce pod ładowarkę, a ci, co sprzedają prąd właśnie w tej chwili za grosze, bo być może sprzedają to za dziesięć groszy za kilowatogodzinę, mogą sprzedawać za dziewięćdziesiąt. No więc
Dobra, a powiedz mi tak z ciekawości, ja się ładuję na Greenway, no bo tego jest dużo, nie?
tak jest.
Yy, twoich ładowarek z mojej strony nie widziałem, a przynajmniej po trasie też jakoś tak nie trafiłem.
Były w Warszawie i w Chotomowie, ale no niestety...
A w Chotomowie gdzie stała? Bo ja to kiedyś widziałem na, na mapie i co tam się stało?
<laughs> A w Chotomowie u, u takiego...
Pana M M?
Tak, tak, który, który bardzo fajnie wydawało się na początku, że chce promować elektromobilność, a wyszło z tego, że co innego chce promować, no więc...
U pana M M. Okej. Własne gniazdko.
O.
Okej, dobra. <laughs> To ta, to ta wieża ciśnięci tutaj, że tak powiem, ciśnie po panelach?
Tak, dokładnie, tak jak widać, jeszcze, jeszcze drzewo, jeszcze drzewa tak duże.
Są panele, jest wieża ciśnień. Dobra, Waldek, słyszysz? Mamy tutaj młodego kamerzystę. Można go pokazać?
No jasne, jasne. No.
Zgadzasz się być w internetach? Dobra. Więc, bo wiesz, co bym chciał zobaczyć? Bo wczoraj zrobiłem taki numer, bo tak mówię.
Może mnie naładuje za darmo, no ale nie wiem. To se zamówiłem na dwunastą. Która jest godzina, panowie?
Ale to jest rezerwacja. Właśnie to jest, dlatego tak.
Zarezerwowałem czy nie? Widziałeś?
Rezerwacja jest i jest widoczna w systemie.
Mhm.
Fajnie by było pokazać to na nagraniu.
Zaraz wszystko pokażemy. Ja będę chciał pokazać całość, bo powiem Ci tak, zarezerwować...
W każdym...
Przepraszam Ci, przerywam, zawsze przerywam.
Dobrze, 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 mów, mów.
A, no dobra. Yy, rezerwacja wysz... poszła mi szybko. Teraz chciałbym zobaczyć, jak to będzie działało z tym całym włączeniem i tak dalej, i tak dalej. I pokażemy, jak wygląda taki słupek i jak to mogłoby wyglądać yy, u kogoś, jeśli, jeśli ktoś chciałby zamontować taką ładowarkę u siebie w ten sposób.
Dobra. Dobra, okej, fajnie.
No dobra, młody kamerzysto, tu jest w sumie wszystko ustawione, więc powinieneś dać radę. Weź sobie tutaj rękę pod spód. Dobra. Czyli tak, wyjąłem sobie kabel ze swojego bagażnika.
Bo właśnie to jest to, że nasze ładowarki wszystkie mają zazwyczaj gniazda. Nie robimy kabli, bo wszystkie, wszystkie, wszystkie kable były cięte.
A to źle, bo ja na przykład nie, nie dorobiłem się jeszcze kabla.
Ale fakt, że to były czasy, kiedy my zaczynaliśmy, to był dwa tysiące siedemnasty rok.
A. Mhm.
Więc wtedy kable po prostu znikały od ładowarek. Od kiedy są gniazda, wandalizmu nie ma.
Dobra, panie kamerzysta, pokaż pan tutaj, jak wygląda słupek. Słupek wygląda tak, że nie zajmuje zbyt dużo miejsca, więc sobie w ten sposób stoi.
Tak.
Podpinam się najpierw, czy najpierw muszę?
Nie, właśnie tu nie ma różnicy, w jakiej kolejności to zrobisz. Wszystko zadziała.
To zróbmy tak.
Wszystko zadziała.
Zróbmy z tej strony. Ciach, pyk, jedziemy jedną stroną. Bo rozumiem, to też nie ma znaczenia, która strona.
Tak.
Nigdy nie miałem...
Znaczy, to znaczy nie, no kabel ma wtyczkę i gniazdo, ale no dobra.
Nie.
W każdym razie jedno...
Akurat mi się udało.
<laughs> Tak, akurat się udało.
Ja pierdzielę, jaki jestem tępy, ludzie. Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymię. Dobra, powiedz mi, yy, gdzie mniej więcej twoje ładowarki są i w jaki sposób można sprawdzić w ogóle, yy, gdzie one są?
No to znaczy jest strona zepto kropka p l i tam na tej stronie można właśnie, od razu się wyświetla mapka z ładowarkami, z ich mocami. Każda ładowarka jest y, graficznie opisana, zielone to wszystko w porządku, żółte to używana, ale jeszcze są wolne gniazda, a czarne to właśnie jak nie ma łączności z nią, czyli na przykład jak właściciel odłączył internet, no to wtedy w tym momencie...
A czarne? To kilka czarnych też jest.
Tak jest, oczywiście akurat w tej chwili jest, bo jeszcze dogrywamy pewne szczegóły w, w niektórych lokalizacjach, bo nawet mieliśmy jedną ładowarkę D C, która niestety, nie będę mówił jakiej firmy jest, ale ciągle się psuła, no i też musieliśmy ją od, niestety wyłączyć.
Ta Z, yy, yy, T, na T.
Ta, ta, ta na T. Tak. <laughs>
T, co, ta, ta na T, co będzie miał ją yy, yy, Piotrek jako niezależny kiedyś, jak w końcu będzie ją miał.
Tak jest. <laughs> Jak w końcu.
Z czego ja uważam, że jej nie będzie miał, ale to już jest inny temat. Piotruś, nie gniewaj się, ale ja ci to sto razy powtarzałem, że zapomnij o tym. <laughs> Zapomnij. A tutaj jakby co, Zepto yy, czeka z tematem.
Dobra.
Tylko że Piotrek, Piotrka, Piotrek dlatego tak strasznie ciśnie w tamtą ładowarkę, bo on chce mieć ładowarkę D C.
Tak, ale właśnie ja dlatego już nie podejmowałem próby budowy własnej ładowarki D C. Jeśli tu w Toruniu, to jest dosłownie czterdzieści kilometrów ode mnie, jest taka fajna firma, która produkuje ładowarki D C, więc się spichnąłem, no i myślałem, że to zagra.
Dogadacie, a tam nie poszło.
No nie zagrało.
Nie zagrało, dobra.
<laughs> Nie zagrało.
Nie zawsze musi zagrać. Okej, lecimy dalej z tematem.
Tak jest.
Idę tutaj. Co, w to wetnę może? Nie.
Próbuj, próbuj.
Nie idzie, dobra. Ciach, pyk. Przypiąłem.
Tak.
Tu grzybek nie jest, wszystko w porządku. Co mam dalej zrobić? Telefon.
No, albo skorzystać z kodu Q R na tym gnieździe, tak?
Kod Q R, dobrze. Czyli wystarczy, że po prostu wyszukam sobie swój program, który czyta Q R-y, tak?
Tak jest, dokładnie. To jest najprostszy sposób
No dobra. Mam taki program. Okej. Dobra, wiecie co, to włączę z ciekawości, żebyście sobie zobaczyli, to tutaj gdzieś powinno być takie coś, widzicie?
nagrywania.
Zaginęło.
No powinno być.
Nagrywanie ekranu. Poszło. Nagrywaje się.
Dobra.
Dobra. I co, w ten, tak?
Z tej trójeczki, tak, której podłączyłeś.
Poszło.
Tak, no i dokładnie.
Mam takie coś, dobra. Klikam.
No i powinno się otworzyć od razu strona już albo z zalogowaniem, albo z wykupieniem.
No dobrze. I teraz co ja mam zrobić? Bo tak, bo mnie interesuje ładowanie yy, trójfazowe i mnie... A w ogóle powiedz mi w takim układzie, skoro się zeskanowałem z tego kodu, to po cholerę ja mam tutaj ustawiać jakieś moce? Jak on powinien wiedzieć? Czemu on nie wie?
Yy, Dlatego nie wie, że samochodów jest mnóstwo i kombinacji ładowarek jest mnóstwo, a ja wymyśliłem system prepaid, żeby był dowolny. W każdym razie zeskanowałeś, widzę, nie to gniazdko prawdopodobnie, żeby było śmieszniej,
A widzicie? Jak ktoś ma pecha, to tak...
ale z...
Dobra, jeszcze raz. Bo wiesz, jak przechodziłem...
złapało chyba inne gniazdko. I to jest właśnie też, ale można było po tym poznać, bo tam napisało ci, które gniazdo. O, a teraz jest dokładnie gniazda numer trzy i ten.
Trójeczka.
I teraz prądy będą...
I nawet rysunek. Dobra, to, to, to na, na początek. Mogę mieć jakieś uwagi? Jadę. Proszę mnie to przerobić, żeby było bardziej graficznie. Proszę mnie to przerobić, żeby był jeden kod Q R, w którym ja wchodzę i widzę trzy gniazdka. I sobie wybieram to, które chcę.
Nie, to, to jest właśnie zrobione jakby oddzielnie po to, żeby było jak najszybciej, bo właśnie tutaj prądy ładowania są zupełnie inne.
Dobra. Więc tak, u mnie nie pójdzie nic innego jak szesnaście amper trzyfazowe, więc lecimy w ten temat.
Czyli tak jest. I to jest właśnie w sumie największa uwaga wszystkich użytkowników. I tutaj e-mail wykorzystywany do płatności, czyli ten, który yy, wcześniej zarezerwowałeś też.
To, czyli twój, czyli twój muszę wybrać, tak? Czy nie?
Nie, bo żeby było śmiesznie, za trzy minuty yy, będzie...
Rezerwacja mi przepadnie.
Yy, nie, nie, nie przepadnie. Tylko tyle, że nie pozwoli, jakbyś inny mail niż ten z rezerwacji wpisał, to nie pozwoli ci załadować. I tam jeszcze wcześniej, jak zrobisz wstecz, bo jeszcze czas ładowania.
A, bo tam była godzina.
Ale to można zawsze sobie dokupić. I teraz są dwa rodzaje, bo ty teraz wybrałeś bez zakładania konta.
No.
Czyli po prostu y, robisz, płacisz i zaczyna się proces ładowania. Ale nie masz założonego konta, ale możesz również założyć konto.
Mhm. Jak ja potrzebuję się naładować do pełna, w tej chwili mam...
Znaczy zawsze możesz dokupić tego czasu, więc możesz sobie wybrać na początek godzinkę i zobaczyć, ile ci się ten samochód naładuje.
Aha.
Jeżeli w trakcie nikt nie zarezerwuje tego czasu ładowania, to będziesz mógł sobie przedłużać w nieskończoność.
Okej. Okay. To ja na wszelki wypadek od razu walnę więcej, co?
A więc,
Czy nie?
no, możesz bez problemu.
I tak, i tak płacę z jego blika, więc spoko, no nie? Szósteczka, tak?
No, na przykład.
Sześć godzin, bo to powinno...
I teraz oblicz opłatę, po kliknięciu oblicz opłatę, czyli to jest system typowo prepaidowy, dlatego musi wiedzieć wcześniej ile. No i masz, jaki jest koszt ładowania, do której godziny yy, i tak dalej. Tak, także sześćdziesiąt złotych i dwanaście groszy.
I co, naciskać?
Tak jest, żeby zapłacić.
Czyli po ile wyszło za kilowatogodzinę?
No cennik jest, no w każdym razie dziewięćdziesiąt groszy jest akurat na tej ładowarce.
dziewięćdziesiąt groszy.
Na każdej ładowarce są u nas inne ceny, co więcej nawet od rodzaju gniazda będzie inna cena, bo na gnieździe D C może być drożej i tak dalej. No i tutaj już dowolnie teraz.
Czyli jednak będziemy z mojego blika. Blik.
I zlecenie oczywiście musi być wysłane do, do ładowarki.
Dziękujemy za skorzystanie z usługi.
Dobra, powrót do mapy.
Powrót do mapy.
I mamy już tą mapę na żółto i nam zbliżyło właśnie ją.
Patrzę, czy już ładuje.
Znaczy można kliknąć, zobaczyć, czy przyjęła już ładowarka. O, właśnie w tej chwili przyjęła zlecenie, bo było słychać kliknięcie charakterystyczne.
Okej. I mamy, że jest w tej chwili zajęta.
Tak jest. Ale jeszcze trwa obliczanie czasu. W każdym razie za chwilę się odświeży już, że, że jest wszystko. Tak, już kontrolka tutaj informuje o tym, że się ładuje.
A gdzie widzisz kontrolkę?
Kontroleczki są takie małe, tylko subtelne, bo jak najmniej minimalistyczne, czyli nie ma tu żadnego wyświetlacza, nie ma, bo ten wyświetlacz zastępuje, każdy ma dzisiaj ze sobą smartfona, a dla osób, które nie mają smartfonów, są też systemem S M S, można bez problemu przesyłać.
Dobra, teraz mogę to jakoś odświeżyć, czy co mogę zrobić?
Yy, można sobie wejść tu na tą ładowarkę, czyli od góry tym linkiem i będzie nam wyświetlił już tylko tą ładowarkę, nie całą mapę. I tutaj mamy wszystko. Wszystkie informacje od kiedy do kiedy, jaki czas, ile prądu, czyli do osiemnastej jeden.
No dobra, a gdybym na przykład chciał przerwać?
Nie ma takiej opcji, bo to jest prepaid.
A, czyli dlatego żeś mi kazał zrobić y, jedną godzinę, żeby w razie czego...
Mniej. Tak? No wtedy wiadomo, tutaj już tak samo. Oczywiście jest to może...
Ty, to ja będę musiał do osiemnastej tu siedzieć już.
No, mam nadzieję, że dłużej.
Ja pierdzielę, ja chciałem przyjechać. Miga tam czy nie miga? W samochodzie jeszcze nie... Nie, już miga, dobra, już idzie. I teraz wiecie co?
Nie, no musi.
To teraz robimy tak. Yy, dobra, to tutaj już możemy...
Ten status odświeża się na stronie co minutę, więc żeby się nie zdziwić, że ono nie idzie tak od razu, ale o, jest y, płynący prąd w tej chwili czterdzieści cztery i pół ampera y, i ile już kilowatogodzin pobrało.
Ale nie ma pokazane, z jaką prędkością ładuje.
Nie, no jest właśnie moc y, ładowania, czyli amperaż, który, no, czyli jest pełna moc.
Okej. No dobrze, czyli czterdzieści cztery i pół, a czterdzieści osiem może.
czterdzieści osiem jest jakby wykupiłeś, a twoja ładowarka pokładowa akurat w tym momencie bierze tyle, nie?
Dobra, okej. To teraz zobaczmy jedną rzecz. Pójdźmy do samochodu. Czekaj, wezmę od, od kamerzysty aparat. Pójdziemy do samochodu i zobaczymy, jak tam idzie prędkość ładowania. Pokażesz mi to czy nie? Pokazuję. Tylko sekundka, już mamy. dziesięć i dziewięć, czyli jedenaście kilowatów w tej chwili sobie tutaj się ładuje.
Tak, więc już mogę Ci powiedzieć, że prawdopodobnie, bo w mojej sieci energetycznej jest w tej chwili pewno z dwieście pięćdziesiąt voltów albo troszkę ponad, więc prawdopodobnie samochód Twój przycina mocą, a nie amperami. I tak, bo jak niektórzy przyjeżdżają tu na przykład Teslą, to mając ładowarkę pokładową jedenaście kilowatów spokojnie do czternastu nawet im dobija, bo jest tu ograniczony prąd, a nie napięcie. A tu widocznie Kia akurat nie do, do tego maksymalnej mocy. Czyli nie prądem przycina. Cztery...
Znaczy ja bym, ja u siebie w domu maksymalnie z trójfazowej mam takie jedenaście dochodzi, ale to tak bardzo rzadko.
No tak, czyli tak jakby to bardzo precyzyjnie ładowarka pokładowa sterowała i nie pozwalała tego przekroczyć. A niektóre ładowarki pokładowe, które pilnują prądu, To wtedy miałbyś czterdzieści osiem razy te dwieście trzydzieści, tak?
Dobra, Waldek, nie spotkaliśmy się tylko po to, żeby sobie tu o ładowarkach <laughs> rozmawiać. Ładowarka to tylko jest, rozumiesz, pretekst przy okazji, no bo trzeba się jakoś naładować i do domu wrócić, bo samochodami elektrycznymi się nie da jeździć, każdy już o tym wie. Ja dzisiaj na przykład, żeby nie było, zajechałem na, y, nie wiem co to była za y, ładowarka, przy mopie, przy mopie i rozumiesz, suchy był mop.
Przy mopie widziałem, e, przy mopie, tak. Jest kawałek przed Pikutkowem właśnie. Tak, tak.
No nie działało.
Ale na, y, trzeba tutaj akurat Greenway jakby no, wytłumaczyć, bo na mapce ich jeszcze tej ładowarki nie ma. Znaczy, ale jako niedostępna.
Nie, ona jest, wiesz co się stało? Tak jest, ja nie, bo ja zrobiłem przez PlugShare'a, na PlugShare'ze była dostępna.
Aha.
Znaczy inaczej, nikt nie pisał, że jest coś z nim nie tak, ale to swoją drogą to chyba wandale coś robili, wiesz dlaczego? Bo otwarte były drzwiczki, nie? Mówię do tego pana, panie, otworzę te drzwiczki, <laughs> wrzucę ten bezpiecznik, co oni wyłączyli i będzie dobrze. Nie, serwis ma podjechać, pan się nie dotyka, pana prąd zabije i będę miał pana na sumieniu.
No niestety właśnie też z ładowarkami, z kablem jest ten problem, że też właśnie niestety jak utknie w samochodzie, to ludzie się bardzo denerwują i później różnych właśnie dewastacji też ładowarki dochodzi. A my przyjęliśmy zasadę tutaj w ładowarkach A C jest tak fajnie, że jest pin komunikacyjny, się wysuwa troszeczkę i wtedy ten komunikacja z samochodem, gdy ginie, to napięcie z tego gniazdka znika i dzięki temu właśnie można odpinać sobie kabel nawet jeżeli chcemy. W tym momencie, jeżeli chciałbyś odjechać, możesz spokojnie sobie ten kabel odpiąć i odjechać. Nic cię nie będzie blokowało. Nawet zanik prądu w ładowarce, jeżeli powiedzmy teraz by się skończyło, oczywiście reklamację w takiej sytuacji oczywiście uwzględniamy, jak najbardziej zwracamy pieniądze, ale jeżeli miałbyś konto,
Ty, ja będę się musiał odpiąć, wiesz, za piętnaście minut muszę się odpiąć.
nie ma problemu.
Czy możesz mnie tę reklamację od razu uwzględnić?
Nie ma problemu, tego jest bardzo mało, ale jakbyś właśnie założył konto, to te pieniądze same wrócą przy przerwanym ładowaniu na twoje konto, więc w, w prepaidzie jest troszeczkę inaczej, a w, ma, zakładając konto jest troszeczkę inaczej.
Czyli powinienem założyć konto.
Już nie mówiąc o tym, że za założenie konta i potwierdzenie e-maili dostajesz darmowe punkty, że trochę z tego ładowania by było za darmo.
Ale dałem dupy.
Ale,
Ale to nie dlatego. Ja bym tego nie zrobił, tylko on mnie tak podpuścił. Po prostu sobie wymyślił, sobie wymyślił, że więcej na mnie zarobi.
znaczy, I, ja prosiłem tylko o to, żebyś po prostu sprawdził, czy faktycznie tak źle się z tych ładowarek korzysta, bo bardzo dużo ludzi właśnie ma pretensje do tego, że trzeba wybrać czas i prąd ładowania. No a na tej podstawie tylko można e, zrobić, żeby ten system działał, przede wszystkim system rezerwacji, żeby działał, bo to nawet
No to Waldek, skoro tylko ludzie tego chcą, to weź to zrób, żeby to po prostu było dobrze.
e, powiem w ten sposób. Jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku weszła ustawa, która tylko i wyłącznie zezwala na takie właśnie, taki sposób e, korzystania z ładowarki, bo nie wolno zawierać z klientem umów. Taka ciekawostka.
Okej.
No więc...
No dobra, słuchajcie, przy okazji, jak już rozmawiamy, tutaj samochód sobie zostanie na ładowaniu, to Wam pokażę, w jakim miejscu mieszka Waldek.
A, a,
Bo to jest, to będzie pretekst do kolejnej rozmowy jakby. No bo na pewno najbardziej Waldka znacie z tematu kogeneracji i o tym będzie w kolejnym odcinku i zapraszam Was serdecznie.
a właśnie, bo chciałem powiedzieć, czy się chcesz tu kawałeczek przejść.
A po co?
No zobaczyć kogenerator.
A to idziemy. Ale to już w następnym odcinku. Zapraszam.